Dzień dobry! Dzisiaj trening z gumami. Co oczywistego jest w gumie, a co to oznacza dla naszych mięśni? Oczywiste w gumie jest to, że jak ją rozciągamy, to musimy więcej mocy przyłożyć do tego ruchu. Co to oznacza dla naszych mięśni? Oznacza to tyle, że jeżeli więcej mocy przykładamy na gumę, to wówczas mięsień jest zazwyczaj skrócony i skoncentrowany, dzięki czemu bardzo niknie jakiekolwiek ryzyko kontuzji. Więc guma jest świetnym narzędziem do tego, żeby budować wytrzymałość mięśniową w bardzo bezpiecznych warunkach. Gumy występują w różnych kolorach, gumy występują też w różnej jakości. Jakość generalnie musicie chyba sobie sami wypracować. Jest guma taka, która jest bardziej tępa i nie jest śliska, co oznacza, że mi bardziej ona pasuje, jest wygodniejsza do ćwiczenia. Są też bardziej śliskie, takie jak kawałek dętki, co niekoniecznie mi pasuje, ale jeszcze mało tej używałem, więc zobaczymy, jak to będzie. Są jeszcze krótkie gumki, takie właśnie. I te gumki są często powlekane jakimś materiałem, albo to jest materiał, który się rozciąga. One są dużo bardziej wytrzymałe na pewno, przyjemniejsze w użyciu, jeśli chodzi o kontakt z gołym ciałem. Używam tych tanich. W stosunku do tego, ile kosztowały, to już całkiem długo mi służą. Jedna, druga, trzecia. Zawsze dobrze mieć kilka w zapasie. To nie jest duży wydatek, a możemy wprowadzić do naszego treningu bardzo dużo wspaniałych dodatkowych możliwości i urozmaiceń. Dzisiaj wjedziemy sobie z treningiem całego ciała. Całe ciało będziemy trenować krótką gumką oraz gumką trochę dłuższą. Postawcie na gumy, które są spokojne, nie wymagają od Was mega poweru, bo chodzi nam o to, żeby prowadzić wszystkie ćwiczenia z kontrolą. Dlatego też wyznacznikiem tego, jak będziemy pracować przy danym ćwiczeniu, przy okazji danego ćwiczenia, będzie czas. To znaczy czas, jaki wykonujecie dane ćwiczenie, daną pracę, tak? Żeby efektywniej przejść przez każde ćwiczenie, nie zajeżdżać się ilością, ale postawić na jakość, na sylwetkę i na czucie tego, co się w ogóle dzieje w trakcie ćwiczenia. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że przed treningiem, około półtorej godziny przed treningiem, powinniście zjeść odpowiedni posiłek, który da Wam energię i spowoduje, że trening będzie dużo bardziej efektywny. Na pierwszy rzut wiosłowanie z gumą, ćwiczenie na plecy.
Ważne, żeby barki ściągać nisko. Dopięcie przytrzymać. Ładnie oddycham. Barki bardzo nisko. Głowa wysoko. I oddychamy sobie. Klatka do przodu. Koncentrujemy łopatki i wracamy. Klata do przodu. Koncentrujemy łopatki i powoli powrót. Klatka do przodu. Koncentrujemy łopatki, zbieramy do tyłu i w dół i powrót. Możecie chwilę przytrzymywać napięcie i powrót. Moc i odprowadzam. Moc i odprowadzam. I ostatni. I odprowadzam. Minuta pracy. Wchodzę i schodzę. Wchodzę i schodzę. Wchodzę i schodzę. Wchodzę i schodzę. Ważne, żeby spinać brzuch, żeby trzymać równowagę i wydech przy rozciągnięciu. Mocno łokieć do tyłu, druga ręka prosta i rozciągamy. Krótką gumkę, brzuszek spinamy, wytrzymujemy i spokojnie. Wytrzymujemy i powrót. Patrzę za ręką prostowaną i powrót. Rozciągam i powrót. 10 sekund i powrót. Padadam i pam. Padadam. Bardzo bezpieczne ćwiczenie. I hops. I rozciągam gumę. Przytrzymuję i spokojny powrót. Rozciągam gumę. Przytrzymuję i spokojny powrót. Rozciągam gumę. Hop. Przytrzymuję i spokojny powrót. Cały czas brzuch działa, ręce osadzone stabilnie. I za każdym razem przy spięciu pośladków musicie zrobić mocny wydech. I spokojnie jazda. I wracam. I już czuję, jak pod moją warstwą tłuszczyku pupka zaczyna elegancko pracować. I jedziemy jeszcze chwila. I powrót. I powrót. I jazda. Hops. I powrót. I hops. I powrót. I jeszcze raz. I zrobione. I pracujemy sobie minutę. Łączę nadgarstki.
I ściskam je i wracam łokciami na zewnątrz. Porządny wydech na górze. Łokcie prowadzę, cały czas kontrolowane opuszczanie. Napinam gumę. Robię skłon, czyli brzuch już mam napięty i trzymając gumę powoli zwiększam naprężenie, dopinając brzuch. I tak robimy powolutku. Fantastyczną robotę. Cały czas oddech. I jak to z gumą, płynnie. Jak za ciężko będzie na biceps, trochę odpuśćcie ramiona. Cały czas oddech. Bardzo fajnie grzeje ćwiczenie. Cały czas napięty brzuch, cały czas dół pleców dociskam. Głowa raczej patrzy na nogi, nie patrzy do góry. Do góry jak będziemy patrzeć, będziemy dosyć nieprzyjemnie i nierównomiernie przeciążać szyję. Brzuch napięty, ręce możecie sobie umieścić za głową, tak żeby mobilizować szyję i wyciągać się. I do boku zaczynamy. Rozciągamy gumę i przytrzymujemy. Praca ma trwać minutę. To wcale nie jest takie hop siup. Minuta i cały czas kontrolowany ruch. Odciągam.
I spokojny powrót. Odciągam i spokojny powrót. Ważne, żeby nie cofać się tutaj, tylko podciągnąć pod siebie biodro, czyli brzuch lekko spięty, wciągnięty, nawet jak wystaje, tak jak u mnie, to spokojnie spinamy core i wyciągamy długą szyję, tył głowy razem z rękami jest w interakcji, ani ręce nie pchają głowy, ani głowa za mocno nie pcha się na ręce. Spokojnie prowadzę ręce i łagodnie wracam. Zupełnie się nie spieszę. Tak jest. I cały czas powinniśmy czuć komfort w stawie barkowym. Co to oznacza? To oznacza tyle, że możemy tutaj pokombinować, jeżeli chodzi o zakres pracy ręki i nie pchać jej za mocno nad głowę, tylko w bezpiecznych rejestrach z przodu prowadzić. Oprócz tego pomyślcie o tym, że łopatki muszą być ściągnięte, żeby sylwetka była cały czas fundamentem w tym ćwiczeniu, tak? Oczywiście jak w ogóle nic nie czujecie, to możecie sobie wziąć silniejszą gumę, ale naprawdę polecam Wam wykorzystać najdelikatniejsze gumy, żeby skupić się na ruchu, na oddechu. I teraz dociskając mocno brzuch i dół pleców wciskając w ziemię, lekko opuszczamy nogi, tak żeby kontrolować cały czas dociskanie dołu pleców, żeby nas nie wyginało, tylko żeby nam dociskało dół pleców i prowadzimy sobie. I taką pracę wykonujemy przez minutę. Oddychamy i cały czas napięcie w brzuchu. Cały czas pcham dół pleców. Kiedy nie kontroluję już tego, co się dzieje w brzuchu, skracam ruch, ale cały czas guma jest napięta i cały czas staramy się pchać brzuch, wciskać pępek do kręgosłupa i prowadzimy. Cały czas trzymamy napięty brzuch i prowadzimy. Możecie chwilę dłużej poodpoczywać w tej lżejszej pozycji, ale pamiętajcie, że lżejsza pozycja nie oznacza kompletnego fajrantu, to znaczy cały czas lekko napięcie staramy się utrzymać. To jest bardzo trudna praca, na początku zwłaszcza. Rozciągam gumę, schodzę do lekkiego przysiadu I wracam. I spokojnie na drugą stronę wędruję. Przytrzymuję i wracam. Bardzo spokojnie, ale ma być wygodnie. Całe stopy. Ten przysiad dla osób początkujących musi być bardzo wygodny. Wcale nie musi być głęboki. On ma być zdrowy, to znaczy nie powodować bólu. I robię wydech. I spokojnie. Widzicie, nie wciąga mnie guma. Ja ją cały czas prowadzę. Zjeżdżam na dół. Przytrzymuję i wracam. Cały czas powoli. Zobaczcie, to prawie jak tai chi. Ale uwierzcie mi, fantastycznie grzeje całe ciało. Teraz jeszcze podkręcamy tą całą intensywność, używając nóg. I rozciągam i przytrzymuję. I cały czas tak pracujemy sobie przez minutę.